Siemka, kolejny odcinek, ostatni już z Ligi Narodów. Dzisiaj ją kończymy i zaczynamy od następnego odcinku eliminację. Znaczy, co prawda kończymy fazę grupową Ligi Narodów, no bo gdyby tak się stało, ale się nie stanie, że wyjdziemy z niej, a zawsze pierwsza drużyna tylko wychodzi do półfinałów Ligi Narodów, no to zagramy też na wiosnę jeszcze te półfinały i może finał. No ale wystarczy spojrzeć na tabelę, sytuacja jest bardzo skomplikowana. Mamy 3 punkty za Belgią, Belgia nie przegrała jak na razie nic, a my żeśmy przejebali 2-0 z Holandią w poprzednim odcinku. Jedno jest pewne, na pewno z Ligi Narodów już nie spadniemy, bo da się z niej spaść do dywizji B i C i tak dalej, a my nie spadniemy, bo nawet jeśli Węgry wygrają obydwa mecze, to i tak spadną. Są bardzo słabym zespołem w tej Lidze Narodów i w ogóle w tej grupie. My żeśmy ją pokonali i nawet teraz z nimi gramy, tym razem na wyjeździe. No i głupio byłoby oddawać im punkty, więc mam nadzieję, że uda się wygrać. Pokombinujmy tu coś ze składem ciekawym, damy Płachetę, a może Zalewski na prawej stronie, bo Frankowski ma słabą formę, a resztę zmienimy podczas meczu. Lecimy, ja w białych, oni w czerwonych, kick off. No i zaczynamy. Lewandowski! Orzeł Polski. Obok słupka, jakby ktoś nie widział. Ale go wyciąłem. No w piłkę to nie było. No Krychowiak, żółta kartka na 100%. A nie, jednak nie ma. <laughs> Okej. Ja już przyzwyczaiłem się do tego, że zawsze jak zrobię wślizg i nie będzie to dobre odebranie piłki, to zawsze jest żółta. Ale jak widać, nie zawsze. O, Moder jest! Moder jest gol! 1-0! Ale się odbiła ta piłka. Tutaj myślałem, że przejął to obrońca, jednak nie. I taka trochę spóźniona reakcja, ale gol, mamy bramkę 1-0 i długo nie musieliśmy na nią czekać, bo w ostatnim meczu z Węgrami czekaliśmy na tą bramkę bardzo długo. Chyba w 88 strzeliłem. Ale piłka! Kto to jest? Nie wiem, ale i tak nie trafia. Moder! A to mnie zaskoczył teraz. Ja myślałem, że to Reca. To trochę bardzo wyimaginowane te moje myśli, ale nie spodziewałem się aż tam Modera. Tym bardziej tak strasznie na skrzydle. No ale faktycznie, zobaczcie, on znowu na skrzydle jest. No i faulowany. Fajnie mi się Moderem gra, on jest naprawdę spoko. Ma tam 76 overalla, ale to nie ma różnicy. Naprawdę spoko mi się gra za lekko. Nie, jednak dobrze, 2-0. A chciałem jeszcze, a nawet przyciskałem, tylko że już nie mogłem siły dodać. Elegancka brama. Robert Lewandowski. Dobra, pierwsza połowa, ale nie boję się powiedzieć, że ten mecz mamy już chyba załatwiony. Ej, te Węgry są chujowe. One są po prostu chujowe. Właśnie mi się przypomniało, że w poprzednim meczu jak graliśmy z Węgrami, one nie miały żadnego strzału. I teraz w pierwszej połowie nadal nie mają żadnego strzału. Mają 0 punktów, mają goal ratio minus 8 i nie pamiętam, czy strzelili jakąkolwiek bramkę, ale one są tragiczne. No przynajmniej w grze, bo w rzeczywistości ja bardzo Węgry cenię i są naprawdę bardzo dobrą drużyną.
Ale dośrodkowanie, 3-0. Pogrom. Felipe Santos wie o CB, ale wyskoczył. Te Węgry, no naprawdę nic nawet, oni nawet nie udają, no. Oni nawet nie udają. Koniec meczu. Oni się cieszą, bo wychodzą z grupy, <laughs> ale tak naprawdę to nie jest. Zagwarantowałem sobie wyjście z grupy, aczkolwiek nie da się ustawić w tej grze tego, żeby tylko pierwsze miejsce wychodziło, więc wychodzą obydwa pierwsze miejsca. To wiem już tyle, że drugie miejsce mam zapewnione na pewno. Ale Belgia wygrywa z Holandią i jedynym warunkiem, żeby wyjść z tej grupy, to jest wygrać z Belgią i mieć lepszy bilans bramkowy, czyli muszę wygrać co najmniej 4-0. <laughs> O kurwa. No to nie jest możliwe akurat. Dużo sobie nastrzelałem z tymi Węgrami, to i tak dobrze, chociaż tyle, ale 4-0 z Belgią na pewno nie wygram, o ile w ogóle wygram. Więc nie wyjdziemy z grupy Ligi Narodów i to mogę powiedzieć od razu. No nic, w takim razie przechodzimy do ostatniego meczu. Zieliński słaba forma, to może sobie posiedzi na ławce dzisiaj. Bardzo fajne formy, lecimy do meczu, gramy na wyjeździe. Ostatni mecz w tym roku, w 2024 roku i ostatni mecz Ligi Narodów. Polska kontra Belgia, czas start. Lewandowski, bardzo słaby strzał. Matty Cash, ale bomba! Jakby to chociaż wpadło. Pacheta może dośrodkuje, Lewandowski! Znowu z nożyc mu się nie udało. Nie wiem, ile ich takich prób miałem, z 15? Pacheta, lutuj, kurde, lutuj, 1-0. Ale Krycha tutaj piłę posłał, spójrzcie na to. Przepiękna. No gol też ładny. Courtois w końcu musi wyciągać coś z siatki, a nie tylko patrzy, jak piłka się oddala po jego obronie. Koniec pierwszej połowy, 1-0. Oj, Belgia nie gra nic kompletnie. Jeszcze tylko 3 bramki i może się uda, ale nie wiem, czy nie 4 nie musimy, bo nie wiem, od czego później zależy wyjście. Koniec, 0-1. Wygrywamy, ale nic więcej, bo nie wychodzimy z grupy, nie wychodzimy z pierwszego miejsca. I to są ostateczne grupy. Mamy drugie miejsce. A nie, ja nie musiałem wygrać. Wystarczył tylko jeden gol i bym wyrównał. O kurwa, ja zapomniałem przecież, że jak ja strzelę, to im się obniży. Fuck, totalnie o tym zapomniałem. Mieliśmy bardzo duże szanse. Mogliśmy strzelić tą drugą bramkę i wyjść z tej grupy. Ale niestety i tak się nie udało. Węgry 6 porażek, minus 12 bilans bramkowy, odpadają i spadają do dywizji B. I do dywizji B spada również Portugalia. Francja przechodzi dalej, Szwajcaria przechodzi dalej, Czechy spadają i Chorwacja przechodzi dalej, spada Szkocja. Goal ranking jak na razie Lewandowski prowadzi, ale wiadomo, że wszystko zmieniłoby się jeszcze pewnie w fazie pucharowej, w półfinałach i finale, a asysty, a tutaj już nawet Polaków nie ma, są aż tutaj. O, tutaj jest pokazane, jak to wygląda, kto wychodzi z grupy.
Pierwsze liczą się punkty, no to mieliśmy tyle samo. Dalej goal difference, czyli właśnie, czyli bilans bramkowy. I właśnie dlatego ja odpadłem, bo miałem mniejszy. No i później liczyłyby się strzelone bramki. Jak to wygląda? Jakbym strzelił jeszcze jedną, to byśmy mieli identyczne staty. Identyczne. Jestem ciekaw, co by się właśnie wtedy stało. Czy byśmy, nie wiem, grali jakiś kolejny mecz? Myślę, że nie. Bardzo jestem ciekaw. Ale 3-0 i załatwiłoby to sprawę. No nic. Przechodzimy do losowania grup eliminacji Mistrzostw Świata i od następnego odcinka zaczynamy grać te eliminacje. Czy to będzie 10 meczy, czy 8, wszystko zależy od tego, czy trafimy do grupy, w której jest więcej drużyn, czy mniej. Zaraz się wszystko okaże. No dobrze, więc przechodzimy do losowania eliminacji Mistrzostw Świata 2026. Dzisiaj użyjemy trochę innego koła fortuny. No i zaczynamy od pierwszego koszyka, w którym jest oczywiście reprezentacja Polski. No to zaczynamy. Koszyki losowałem na podstawie Polska w pierwszej grupie. Będziemy w sześciozespołowej grupie, bo trzy pierwsze grupy są sześciozespołowe, reszta jest pięciozespołowa. Czyli zagramy więcej meczy. Czy będzie ciężej? Nie wiem, bo będziemy grali z takim San Marino, Andorą i Gibraltarem na przykład. No ale chciałem powiedzieć, że koszyki są na podstawie tych, co były losowane mistrzostwa, znaczy eliminacje do Euro, więc są takie same po prostu. Do grupy drugiej Belgia, dalej Węgry. Zapomniałem pousuwać ich, <laughs> no nieważne. Na tamtym kole usuwały się same. Holandia, nie, sorry, Dania. I Hiszpania, Holandia, Portugalia, Chorwacja. No i ostatnie Szwajcaria, a do ostatniej grupy Włochy. No i losujemy drugi koszyk. Do nas może trafić każdy i trafia Walia. No dobra, nie jest to ciężka drużyna, ale zła też nie jest. Do Belgii Bośnia i Hercegowina. Dalej Czechy, Izrael, Austria. A tutaj nie wiem kto. Szkocja, Finlandia, Francja, Serbia, no i Anglia. Uła, Anglia do Włochów. No i dobra, koszyk numer 3. Do Polski trafia Szwecja. No okej, ciekawie. Do grupy B trafia Armenia. Dalej Albania i Norwegia. Irlandia, Czarnogóra. Same czarne nam zostały. Słowenia. Chyba Rumunia. No i ostatnie, no tutaj nie wiem kto, chyba Islandia, czyli Ukraina do następnej. Okej, koszyk numer 4. Kto do Polski? Kazachstan. Uuu, ciekawe. To z nimi sobie chętnie zagram. Do grupy B trafia Kosowo.
Do C Wyspy Owcze, Luksemburg do D. Dalej Bułgaria, Turcja, Grecja, Azerbejdżan i ostatnie mamy Gruzję i Macedonia Północna do ostatniej grupy. Przedostatni koszyk do Polski trafia Gibraltar. Wow. W sumie to wolałbym chyba kogoś lepszego, ale już trudno. Niech tak zostanie. Litwa, Estonia, Irlandia Północna, Słowacja, Łotwa, Malta, Białoruś. No i zostaje Cypr albo Mołdawia. Mołdawia. No i Cypr do ostatniej. No i grupy od 4 do 10 są już skończone. Nam zostały tylko jeszcze 3 drużyny. San Marino, Liechtenstein, czy tam Liechtenstein, jeden chuj i Andora. I jeden z nich trafi do grupy z Polską, Walią, Szwecją, Kazachstanem i Gibraltarem. I który to będzie? Klikam, sprawdzam i zobaczymy. Gramy z Liechtensteinem. No i zostały dwa zespoły, jeden trafi do grupy B, drugi do C. Andora do grupy B. No i San Marino do grupy C. No i tak się złożyło, że jesteśmy w grupie sześciozespołowej, co oznacza, że zagramy aż 10 meczy eliminacji. Cały 2025 rok będziemy grali eliminację. Zaczynamy już od marca. W następnym odcinku dwa pierwsze mecze eliminacji Mistrzostw Świata 2026. Grupa jest dosyć łatwa, strasznie łatwa jest, szczerze mówiąc. I nie wyobrażam sobie, żebyśmy nie mieli z niej wyjść, ale wszystko okaże się w praniu. Na dzisiaj to tyle. Napisz w komentarzu, co sądzisz o tych grupach. Zostaw łapkę w górę i widzimy się w pierwszych meczach eliminacji. Siemanko.